Kolejny dzień, kolejny mm, horror mod, modpack. Pobrałem sobie Optifine'a, więc yy, po prostu przepraszam was, ale jestem po prostu za bardzo taki no, przestraszony, bo ja, jest taki dziwny mod. Taki horror. I ja na serio nie wiem, czy to będzie opcjonalne, żeby zagrać. Ale no, w sumie muszę. Już footstepsy. To jest mój lód, który zebrałem. Na razie nie mam. W sumie można powiedzieć, że nie mam nic do przepalenia jedzenia, więc po prostu się zjem. W ogóle po prostu nie oceniajcie mojego e, grania. Nie jestem aż taki dobry w Minecraft. Po prostu chcę sobie nagrać. Piesek. Piesek. Czy wilk, co? Mm, myślałem, że to creeper. Oh my god. O, to jest... Piu. O nie! Mi dają combo. Och. No chyba sobie... Nie. Dobra, chcecie się bić? No to jak chcecie, to chcecie. Uciekam. No, chyba więcej was matka tu nie miała. Szybkie zebranie.
Yy, myślałem, że to jest jakaś dziwna postać. No serio, się cykam, żeby grać tak. Nie, zaraz ginę od szkieleta! Nie, ale ty na serio mam takie wrażenie, że ktoś mnie właśnie ogląda. Serio. Czy single player. O, o, ja nie wiem. Nie znam, nie znam takich quantum physicsów. Muszę iść. Jest Enderman. Czemu tu jest wiedźma? Dobra, może po prostu wezmę sobie materiały i pójdę. Aaaa! No chyba sobie... No. Tu Enderman sobie łazi. Jestem za bardzo leniwy, żeby sobie upiec jedzenie. Auć. Definitywnie dedam. Może jak zdobędę dużo ironu, to się polepszy. No, ach, to ja jestem tak daleko? Cykam się. Tak. No, wyobraźcie sobie, że kopiecie sobie tak normalnie. A tak nagle za wami jest jakiś typo i was goni. To jest właśnie moje wrażenie, że jest za mną jakiś typ. Nie mogę wyjaśnić kto. Tam widzę żelazo, ale po prostu nie chce mi się go zbierać. Sorry.
Mam taki lekki problem. O, jednak nie mam. Jednak. Ale jak sobie mogę swobodnie. Bo jak już będę miał iron, no to będę wykokszony i nie będę się w ogóle bać. Ale jak na razie to jestem po prostu taki trochę o owalony. No, można tak powiedzieć. Yeah! Wy też to wi- Wy też widzieliście ten name, tak? Ty. A! Nie wiem, czemu ja jestem taki cichy. Jak gram sam taki horror mody, jestem taki obsrany. To musiałem to powiedzieć. Nie miałem wyboru. A to ktoś był. Ja widziałem. Name tag. Tu nie ma szans, że ja tego nie widziałem. Że ja sobie po prostu przewidziałem. Dobra. To wszystko na dzisiaj. Ja już jestem za bardzo obsrany.